Hej siemanko, w dzisiejszym odcinku recenzja test karty graficznej od czerwonych, czyli RX 550. Zapraszam do oglądania.
Over the castle on the hill.
Więc dobrze, jest to RX 550 w wydaniu od PowerColora. Posiada jeden wentylator. Posiada 4 GB wbudowanej pamięci VRAM, która działa w technologii GDDR5. Posiada 128-bitową szynę pamięci. To jest nowsze wydanie z procesorem nowszym i bardziej energooszczędne. Od spodu posiada płytkę PCB i piny, których <laughs> nie polecam dotykać, w szczególności przy włączonym komputerze. Ma wielki radiator od boku, jak nie widzicie, o. Ma zezłącz, ma DisplayPorta, HDMI i D-Suba. Chyba D-Sub. Jakoś chyba tak. Wylot powietrza i wlot. Tędy, w szczególności wlatuje tędy powietrze. Chłodzi ono tutaj, już wam pokażę. Wlatuje tu, czyli tu. Chłodzi ono tutaj tą płytkę. A ta płytka chłodzi procesor graficzny, który się grzeje. I on, ten wentylator po prostu to powietrze wyrzuca. Czyli tu wciąga, tu chłodzi, a tu wyciąga. Jest to karta graficzna, która występuje w konfiguracji przynajmniej od PowerColora, tylko z dużym śledziem, więc małych komputerów nie wsadzimy jej. W sumie logiczne, bo trzeba by było obowiązkowo usunięć albo tego D-Suba, albo tego displaya, a w moim przypadku display to jest największa <laughs> przyczyna tej karty, przez którą została zakupiona. No i co tu więcej gadać. Karta bardzo dobra, sprawuje się super. Za chwilę, za niedługo będą benchmarki, a jakby w jakiś grach wam się cięło obraz, to was przepraszam, ale FPS będą na boku, ponieważ wiecie, jak to OBS przechwytuje i to jeszcze, więc wiecie. Więc za chwilę, najwyżej będę aparatem nagrywał. Więc za niedługo benchmarki, a my zaczynamy. Aha, jeszcze zapomniałem powiedzieć, pamięć ma taktowanie 6000, 4 rdzenie, 6000 MHz, więc dosyć sporo. Jak na ten segment karta jest naprawdę dobra i bardzo opłacalna, więc bez zbędnego przedłużenia zapraszam do benchmarków. Więc co tu przedłużać, montujemy kartę w komputerze. Słowem przyspieszenia mówię, mamy tutaj tak, wentylator Silentium PC Spartan 3 LT. Wypycha ten wentylator powietrze tutaj. Procesor AMD FX 4300, niepodkręcony, bo był, ale już nie jest. Na 3,8 GHz, boost do 4. Kontroler na PCI USB 3.0.
Dysk 3,5 cala 500 giga na dane, Kingston 500 giga SSD na gry i Bitwin 128 giga nowszej technologii MLC czy TLC, już się mylą te technologie, na system i na podstawowe programy. Ci, którzy są bardziej postrzegawcy, czy zauważyli, że tutaj jest jeszcze coś? Już pragnę powiedzieć, co to jest. Z przodu mamy tylko dwa złącza USB. I na płycie głównej miałem jeszcze jedno gniazdo USB, co zaopatrzyłem się w takie coś, co podpina się tutaj do USB-ków, po prostu wyprowadza się z płyty głównej dodatkowo USB. Jest to bardzo duże ułatwienie. Aczkolwiek można tylko dwa podpiąć, <laughs> bo drugiego gniazda takiego nie mam. Ramy, Goodramy chyba, tak, Goodramy DDR3 1600, chyba tak. Jak się pomylę, to przepraszam, ale dobra. Powiedzmy, że już montujemy grafikę. Ja was przepraszam, ale to tak, żeby nie pokazać twarzy już. Trzeba to jakoś, trzeba sobie radzić. O. Wiecie co? To czekajcie. To trzeba tak zrobić. Wiecie co? Ja ją po prostu zamontuję i za moment do was wracam, bo tak się nie da. A więc jest git. Karta podpięta, wszystko kręci. Widzicie, wentylator działa, nie jest szukany nic. Wszystko, wentylator działa od grafiki, no nie wiem, czy wam dam radę pokazać. Ale też kręci. Mam nadzieję, że to było widać. A więc tak, już uruchamiam komputer. Najprawdopodobniej będę wszystkie benchmarki nagrywał aparatem po prostu, abyście widzieli dokładnie w czasie rzeczywistym, jak to chodzi, żeby nie było spadku FPS-ów. Na przykład przez niechcianego OBS-a lub program do grania. Za sekundkę wam jeszcze pokażę wszystko, jak wszystko działa. No i co? Zapraszam na benchmarki. Aha, i nie zawsze to będą benchmarki, tylko w większości to będą po prostu na przykład Euro Trucka na przykład będzie, jak ja gram po prostu i Fortnite'a, po prostu jak nie mają wbudowanego benchmarku, no to no sorry, ale nie mam jak benchmarku wtedy w inny sposób uruchomić, więc po prostu będę grał w grę i będę wam demonstrował, jak dana gra chodzi. A więc dobrze, zapraszam do oglądania. A więc dobrze, Euro Truck, ustawienia oczywiście ultra, jak czegoś nie widzicie, to ja będę czasami ogólnie przestawiał wam kamerę, bo już bardziej nie mogę szerokiego kąta. FPS-y wam będę przekazywał, póki co jak jesteśmy w menu mam 60 FPS-ów. Dobrze, więc ja was ustawiam znowu prosto.
I zaczynamy jazdę, przejadę ze 100 km i przekażę wam. A, w ogóle jeszcze, jak ktoś nie wie, to jak klikniemy Alt plus R, to uruchamia nam się, za momencik, o to oczywiście trwa chwilę, albo nie uruchomi się, nie, uruchomi się. Takie menu, ile gramy w Euro Trucka, akurat w tym momencie Euro Truck. Czas grania, jeszcze no nie graliśmy. Średnia FPS. FPS średnia, ponieważ dopiero weszłem a na początku przy ładowaniu jest mało FPS-ów. Ogólnie stopień wydajności jest średni, wy może na tym ostrości nie macie, ale tak, ponieważ mam za słaby procesor. Jakby był procesor mocniejszy, to by to znikło. A więc dobra, jedziemy, biegi trzeba zmieniać, bo zapominam o tym.
Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo.
To będzie oczywiście w przyspieszonym tempie, przejadę do tych 300 km i...
Skręć w lewo.
O ja, o, ale by mnie przywalił soczyście.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda.
Więc jeżeli jak wy myślicie, że jak ja gram Euro Trucka, jak nagrywam odcinki lub robię streamy, na które zapraszam, bo za niedługo się zaczną pojawiać, to mi ta gra tnie, to nie. Tak mi gra nie tnie, mi chodzi gra płynnie. To ten OBS tak tnie. Jeszcze postaram się ogarnąć ten program, który wam przed chwilą pokazywałem, on jest do grafiki, ponieważ w nim się podobno da jakoś fajnie nagrywać. I wtedy to już jest synchronizacja z G-Synciem i wtedy to jakoś fajnie działa. Dobrze. Benchmark będzie jeszcze z Walej benchmark będzie benchmark i z GTA 5 będzie benchmark, o ile uda mi się go uruchomić, bo szczerze nie wiem, nigdy nie robiłem benchmarka. I po prostu jakby wszystkie gry będą testowane na wysokich, GTA może będzie na średnich, ale to będą najwyżej dwa benchmarki. Cały czas jest wartość FPS-ów, gra chodzi dosyć płynnie. Dobrze, a więc wartość FPS-ów jest średnia wartość FPS-ów wynosi 48. Idziemy do kolejnej gry. A więc dobrze, gramy na ustawieniach oto takich. Tak, rozdzielczość da oczywiście na full, no bo to jest taki, no już większy standard. Wyświetlanie liczby klatek w samym Fortnite wyłączone, ale musi być włączona jedna ważna rzecz. Obsługa DirectX 12. O, ostrość nie ma. Bo tak jak mówię, nie powiedziałem wcześniej, ta grafika obsługuje DirectX 12.
A więc dobra. Więc co, ja wchodzę do meczu i się do was będę odzywał. Oczywiście gramy na solo. Szybko zginę na ale. A więc dobrze, już w Fortnite liczba klatek w tym momencie wynosi 52. Gdzie to lecimy? Na agencję może? No, na agencję. Jest to dosyć popularne miejsce i dużo osób pewnie tam teraz poleci. No ale cóż, trzeba próbować. Trzeba znaleźć moment, żeby wysiąść. O, teraz. I teraz trzeba od razu iść na jedną rzecz. Trzeba iść się przebrać w ten strój taki, żeby nas nie dopadli. Dobrze, to jest trochę prowizorka gameplay, no ale lepszy taki niż żaden. O, tutaj jest. O, nawet wyznaczyłem sobie miejsce na mapie idealnie. Ogólnie jak latam do przodu i do tyłu, to szybciej chyba wydaje mi się, że szybciej opadamy. Ogólnie fajnie, bo jest... O nie. Szybko umrę. No, to był nasz szybki gameplay. Nie wiem, jak się stało naprawdę. Liczba klatek wynosi 66 klatki. Dzięki. Super. To był najdłuższy mecz w moim życiu. Najkrótszy. Jeszcze nigdy tak szybko nie skończyłem gry, ale dobra, przechodzimy do ostatniego benchmarka. A więc dobrze, benchmark w GTA przechodzi w 40, spadki do 30. Na wysokich ustawieniach gra oryginalnie ustawiła takie ustawienia. Nie jest to moja wina. No, ale nawet jak pokazywany jest piękny znak, to nie jest Hollywood, tylko no mniejsza o to, to cały czas klatki nie spadają poniżej 30 FPS-ów. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobry wynik, ponieważ na niektórych grafikach, o, tu nawet jest jeszcze lepiej, 54. Na niektórych grafikach, ponieważ nawet klatki spadają poniżej 30, a tu cały czas się trzymają przy tym. Nie zapominajmy dalej, że standard telewizji, w telewizji filmy są nadawane w standardzie 30 klatek na sekundę. Więc 30 klatek to dalej dobry wynik. A powyżej 30 to jest już to masełko, które idealnie płynniutko, więc benchmark przechodzi bardzo dobrze. Jeżeli są takie właśnie czarne ekrany, to znaczy, że się kolejny ładuje. Więc ja po prostu wam tutaj włączę przyspieszone tempo i widzimy się przy kolejnej grze.
A więc dobrze, odpalając Ładuj benchmarka, ustawiłem DirectX, nie ma 12 niestety, więc na 11, Quality High, Stereo 3D, tak, monitor wszystko, full screen resolution, tutaj rozdzielczość nie ustawiam, ponieważ ma sobie sam ustawić taką, jak ma system. A więc dobrze, run. W ogóle pierwszy raz odpalam tego benchmarka, więc jakby ja nie obraźcie się, jakby nie będę czegoś wiedział. Nigdy nie korzystałem z tego benchmarka, ani tego typu benchmarków, ponieważ zawsze korzystałem z po prostu benchmarków w grach lub gier po prostu samych. <laughs> Run benchmark F9. A nie, loading jest. I loading. A więc dobrze. 17 FPS. To jest przyszłość. 17 klatek na sekundę. A nie, 33. A więc dobrze, ładuj benchmark przechodzi bardzo płynnie w 44 klatkach nawet. A więc możecie popatrzeć się. Patrzcie. Grafika jest obciążona 100%, ma 38 stopni. A dziwne jest zjawisko, że VRAM nie idzie nawet na 2 giga, tylko idzie na 1189, o właśnie, 1189 megabajtów, 1200 nawet. Jest wykorzystywany nawet nie 2 giga, więc bo ta karta też jest sprzedawana w konfiguracji 2 gigabajtów. I też wydaje mi się, że do podstawowych gierek już w Fortnite za mało, ale do podstawowych gierek spoko. Uuu, 50 klatek, 60 nawet czasami. No, ten benchmark nigdy nie widziałem, żeby ten benchmark tak płynnie przechodził. Mojej starej grafice, czyli Radeon GT, nie, nie GT, GT są Nvidia. Mniejsza o to, 7170, 7070. Ten benchmark przechodził dużo gorzej. Czterykrotnie gorzej. A między innymi dlatego, że tu nawet samego VRAMu w tym momencie pobiera 1 giga 300 mega, a tam był 1 giga <laughs> VRAMu w DDR5 niby, ale 1 giga i to już było troszkę słabiej. I to już nie było wtedy tak kolorowo. Wiecie co, przyciszę ogólnie dźwięki. O, do 13 FPS skoczyło. Przyciszę dźwięki, abyście po prostu nie słyszeli mniej dźwięków i tego wszystkiego. Benchmark mi sobie przeleci. Tutaj w tym miejscu to jest po prostu prześwietlenie aparatu. Niby kamer żadnych nie ma włączonych, ale... Czy lamp, ale...
Ciekawi mnie, ile trwa ten benchmark ogólnie, bo ja nigdy nie wiedziałem i nigdy go nie robiłem, więc powiem wam, że już ten benchmark troszkę długo trwa. Ponieważ 4 minuty, bo widzę na aparacie. Ale wydaje mi się, że to już jest jego koniec. 33 FPS, zobaczymy wynik końcowy, jaki dostaniemy. Oczywiście. Ale za chwilę się okaże, że ten benchmark nie ma końca. A więc co? Puszczam wam po prostu przyspieszone tempo. Teraz. Jeszcze. Już, puszczam. A więc dobrze, ten benchmark niech się robi, ja po prostu do was wracam już, jak się skończy, ponieważ nie będę was tym zanudzał. Więc dobrze, dopiero teraz zauważyłem, że chyba dalej benchmark nie ma końca, więc po prostu wyjdę z niego, bo za dużo zapału, za długo trwa ten benchmark. Ja, ile kratek! 1000 par! A więc dobra. Jest streszczenie co do karty graficznej RX 550. Jest to bardzo dobra grafika w tej cenie. Myślę, że lepszej nie znajdziecie. W tej cenie jest również GT 710, ale no to GT 710 nawet troszkę nie dorównuje jednak tej grafice. Dwugigowej oczywiście. Bardzo dobra grafika. Tyle mogę o niej powiedzieć. Do gier dla początkowego gracza jest super. Myślę, że nie przepłaca się. W dobrych promocjach ją można kupić w dobrej cenie. A więc dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku i cześć.
Can't give up this.